W końcu. Hejka, nie nagrywałam odcinków, bo nie wiedziałam, co się z tą aplikacją do nagrywania dzieje. Nie nagrywało mi normalnie, nie wiem, który raz to próbuję nagrać. Mm, jeden, dwa, z dziesiąty raz. Próbuję coś nagrać, nie da się. Ale spróbuję nagrywać jakieś odcinki. Spróbuję jakieś nagrywać odcinki i spróbuję coś zrobić z tą aplikacją, bo normalnie y, czy, y, co minutę, czy, czy tam co dwie minuty, jak będzie, jak miną te dwie minuty i czterdzieści pięć sekund lub czterdzieści, to właśnie mi się wyłącza. Więc nie wiem, czy z tą aplikacją, jak ją tam naprawię, w ustawieniach tam zobaczę i naprawię ją tam, to wtedy no, będą częściej się pojawiać odcinki. Ale na razie to nie będę mogła nagrywać. Może jeden wrzucę odcinek, ale y, to nie jest postanowione, bo ja będę jechać na wakacje w ten poniedziałek. Później, gdy wrócę z wakacji, z morza, to będę później jechać na kolonię. trzydziestego, dwudziestego dziewiątego wracam, trzydziestego jadę, no lipca. I dziesiątego sierpnia wracam. No i ten, później nie wiem, czy będę nagrywać, może wrzucę jakiś filmik, więc to takie info krótkie, czy będę nagrywać, czy nie. I jak mogliście zobaczyć, zmieniłam nazwę kanału. Więc to tyle, co chciałam powiedzieć w odcinku. Zobacz, czy mi nagrywa. Dobra, nagrywa. Więc pa! Jezu, teraz jak się to wyłączę?